Witam Was w nowym roku. Pierwszy vlog w nowym roku i zaczynamy w lutym na tłusty czwartek. Tak, dzisiaj jest ósmego lutego. <laughs> Dzisiaj mamy ósmego lutego i mamy dzisiaj tłusty czwartek. Ja kupiłem sześć donatów, bo były cztery plus dwa gratis. Kupiłem też dwadzieścia cztery takich, takich ponczusi. Zwykłych z pudrem i z, lu- z lukrem, z marmoladą. Więc będziemy wpierdzić. W pracy jadłem już jednego ponczusia, bo mnie poczęstowała koleżanka, takiego małego. Ale wiem, że babcia też piekła dzisiaj jakieś takie z łyżki, tak jak ona to pisała. Więc Dzień Święty trzeba święcić. Wiem, miesiąc nie było vloga, ale nie było co nagrywać. Um, a też miałem prywatne sprawy w styczniu, które musiałem ogarnąć. Jutro mamy wolne, ponieważ jutro jest strajk rolników. Tu też koło mojego właśnie bloku. Nie tylko, podobno strajk europejski jakiś. Dużo osób jest poza Torunia i musi dojechać do pracy, więc połowa z nich, poło-, <laughs> połowa, no większa połowa, ee, po prostu nie dotarła do pracy. A też, a też podobno mają tutaj blokować właśnie nawet i dojazd do pracy, więc, więc zrobili nam wolne. No. Więc długi weekend. W niedzielę idę. Mm, na nadgodziny. Bo muszę trochę kasy złapać ze względu na to, że cztery tysiące um, z kawałkiem poszło na naprawę samochodu. No, więc trochę się spłukałem z kasy, musiałem te, co mam, miałem odłożone, wydać. Muszę dać ziemniaki.
Mm, tak. Muszę brać ziemniaki na obiad. Nie wiem, co będzie na obiad. No. <clears throat> Więc obierzemy sobie ziemniaki. Ogólnie, co się działo u mnie, kiedy nie nagrywałem? Mm, nic. <laughs> Nic. Nic specjalnego się nie działo. Sprawy e, prywatne, a te nieprywatne to tyle, że zrobiłem sobie kolejne e, zrobiłem sobie kolejne trzy tatuaże e, i na łydce. Ale to wam pokażę potem, jak już ubiorę te kartofle, ziemniaki, pyry, nie wiem jak się u was mówi. U nas się mówi ziemniaki albo kartofle. Więc postanowiłem nagrać sobie dzisiaj vloga, ze względu na to, że jest dzisiaj tłusty czwartek, jutro mam wolne. Jadę na lekcję śpiewu. E, jadę na lekcję śpiewu. Jadę na lekcję śpiewu rowerem, ze względu na to, że po pierwsze będzie strajk, więc nie wiem, czy by, nie wiem, czy by mnie wypuścili stąd. A po drugie mi się ważność prawa jazdy, yy, prawo jazdy mi się skończy, w sensie yy, ważność prawa jazdy mi się skończyła. Tak. Więc też kolejne pieniądze poszły na nowe prawo jazdy. I teraz muszę czekać dwa tygodnie. Tydzień już zleciał, jeszcze tydzień. No. Ja miałem wam pokazać yy, tatuaż. Ten trzeci. To jest klucz wiolinowy, który zrobiłem sobie yy, na łydce. Mamy w Toruniu strajk rolników. Czyli mamy w całej Europie strajk rolników. Blokują cały ruch tutaj Lubicka. Koło mnie. Tu blokują. Ci sobie jeżdżą w koło. I tam dalej też blokują i też sobie jeżdżą po prostu ee, w koło.
Czyli, czyli można jechać po prostu, bo jeżdżą sobie samochody. Tak, no ale jeżdżą bardzo wolno i bardzo wolno blokują, więc jeżeli ktoś <laughs> chce gdziekolwiek dojechać, no to dojedzie trzy cztery godziny dłużej. Od rana, nie wiem, o której już tutaj są, prawdopodobnie mieli już tutaj być o szóstej. Jest godzina ósma. Tam stoi policja. O, tam widać. Stoi policja. No ale powiem, że trochę tych rolników się zebrało i to dosyć sporo. Dosyć dużo rolników. No.
Tak. Postanowiłem nagrywać, e, czy postanowiłem coś tam nagrywać e, na YouTube, ale takie fragmenty i zobaczycie po pół roku, nie wiem jak, e, kiedy to widzicie, <laughs> ale to widzicie w tym momencie. To ja postanowiłem sobie zrobić przerwę na YouTubie, dlatego nie było żadnych e, filmów e, z fragmentami, co się wydarzyło tam e, danego dnia. Wczoraj mieliśmy walentynki, czternastego luty, piekłem bezy, chciałem nagrać i nagrałem. Dzisiaj byłem na lekcji śpiewu, co widzieliście.